Cześć! Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E to propozycja dla tych, którzy chcą flagowej jakości w niższej cenie. Czy ten telefon to dowozi? Sprawdźmy to, ale najpierw intro! Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E nie jest już kompaktowym telefonem, który znamy z poprzednich edycji. Świadczy o tym nie tylko waga wynosząca aż dwieście trzynaście gramów, ale i wielkość ekranu, który ma obecnie sześć przecinek siedem cala, czyli tyle samo co Galaxy S dwadzieścia cztery Plus. Obudowa wykonana jest z Gorilla Glass Victus Plus na froncie i tyle, co zapewnia dobrą ochronę przed zarysowaniami, choć nie jest to najnowsza wersja tego szkła. Telefon posiada metalowe ramki, które dodają mu charakteru premium. W najnowszej wersji Fan Edition ramki są bardzo płaskie, zgodnie z tegorocznymi trendami, co zapewnia pewniejszy chwyt, chociaż zaokrąglenia zapewniałyby większą wygodę. Warto zwrócić uwagę na wystające aparaty, co może być problematyczne przy codziennym użytkowaniu bez etui, jeśli chcemy kłaść S dwadzieścia cztery F E na płasko. Telefon posiada certyfikat I P sześć osiem, co oznacza pełną ochronę przed wodą i kurzem, więc nie trzeba bać się o to, że utopimy telefon w wannie. To, co warto jeszcze zauważyć, to odrobinę mniejsze ramki wokół ekranu, co od razu prezentuje się lepiej niż w zeszłorocznej wersji. Przechodzimy do elementów obudowy. Od góry mamy slot na jedną kartę SIM, a obok dwa mikrofony. Prawa krawędź to szerokie i wygodne w użyciu przyciski głośności i odblokowania. Lewa krawędź jest pusta, a na dole mamy głośnik, dwa mikrofony, a między nimi gniazdo U S B typu C w wersji trzy kropka dwa. Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E wyposażono w głośniki stereo, które dostarczają całkiem przyzwoity dźwięk. Jest czysto i wyraźnie, ale jeśli oczekujecie mocnego basu, to się lekko rozczarujecie. Dźwięk wypada dobrze w tonach średnich i wysokich, ale przy niższych brakuje trochę mocy. Standardowy brak gniazda słuchawkowego zmusza do korzystania z Bluetooth, co może być minusem dla fanów przewodowych słuchawek. Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E został wyposażony w sześć przecinek siedem calowy wyświetlacz Dynamic AMOLED dwa X o rozdzielczości Full H D plus. Ekran oferuje doskonałe odwzorowanie kolorów, głęboką czerń oraz wysoki kontrast, co sprawia, że oglądanie multimediów to prawdziwa przyjemność. Dodatkowo częstotliwość odświeżania wynosi sto dwadzieścia herców, co zapewnia płynność animacji i przewijania, szczególnie widoczną podczas korzystania z gier czy przeglądania stron internetowych. Maksymalna jasność ekranu to tysiąc dziewięćset nitów, co gwarantuje dobrą widoczność nawet w mocnym świetle słonecznym. Choć nie dorównuje ona flagowym modelom, to nadal jest wystarczająco wysoka, aby komfortowo korzystać z telefonu na zewnątrz. Wyświetlacz nie obsługuje technologii L T P O, co oznacza, że odświeżanie ekranu przełącza się między sześćdziesiąt herców a sto dwadzieścia, a nie dynamicznie jak w droższych modelach. Czytnik linii papilarnych jest zintegrowany z ekranem i działa przyzwoicie, choć czasem może wymagać dokładniejszego położenia palca, by szybko odblokować urządzenie.
Może nie jest położony wyżej, tak jak lubię, ale większe pole odczytu opuszku palca trochę rekompensuje tą wadę. Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E jest napędzany nowym procesorem Exynos dwa tysiące czterysta E, zbudowanym w technologii czteronanometrowej, co przekłada się na większą energooszczędność i solidną wydajność. Procesor ma osiem rdzeni, które sprawnie radzą sobie z codziennymi zadaniami oraz bardziej wymagającymi aplikacjami i grami. Za grafikę odpowiada jednostka Xclipse dziewięćset czterdzieści oparta na architekturze R D N A trzy od A M D, co zapewnia płynność w grach i wysoką wydajność graficzną. Smartfon wyposażono w ośmiogigabajtową pamięć RAM w technologii L P D D R pięć X, która gwarantuje wysoką przepustowość danych oraz niskie zużycie energii. Dzięki temu multitasking jest płynny, a przełączanie się między aplikacjami nie sprawia problemu. Mogą pojawiać się głosy, no ale my byśmy chcieli dwanaście gigabajtów. No i wiadomo, im więcej, tym lepiej, aczkolwiek na serio osiem giga to bardzo optymalna ilość. Pamiętajmy jeszcze, że mamy pod ręką dodatkowy wirtualny RAM. W kwestii pamięci wewnętrznej mamy do wyboru warianty sto dwadzieścia osiem i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów oparte na szybkiej pamięci U F S trzy kropka jeden. Niestety telefon nie oferuje możliwości rozszerzenia pamięci za pomocą karty microSD, co może być minusem dla osób potrzebujących więcej miejsca na dane. Jeszcze szybki rzut okiem na test w benchmarku Geekbench sześć, a więc wynik na pojedynczym rdzeniu wynosi dwa tysiące sto trzy punkty, a na multi sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Osiągnięte wyniki jasno pokazują, że mamy do czynienia z mocnym układem, który gryzie po piętach modele z maksymalnie wysokiej półki. Podczas codziennego użytkowania procesor sprawuje się świetnie, a telefon nie ma tendencji do nagrzewania się. Przy bardziej wymagających zadaniach, takich jak długie sesje grania, obudowa może się lekko nagrzać, ale nie wpływa to negatywnie na komfort użytkowania. Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E obsługuje pięć G, Wi-Fi sześć E oraz Bluetooth pięć kropka trzy, co zapewnia szybkie i stabilne połączenia. Posiada również N F C do płatności zbliżeniowych oraz, jak wspomniałem już wcześniej, port U S B typu C trzy kropka dwa z obsługą O T G. Telefon obsługuje także eSIM, co oczywiście bardzo lubimy. Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E posiada baterię o pojemności cztery tysiące siedemset miliamperogodzin, która zapewnia przyzwoitą żywotność. Spokojnie wystarcza na cały dzień standardowego użytkowania. Jednak szybkość ładowania ograniczona do dwudziestu pięciu watów nie robi większego wrażenia w porównaniu z konkurencją, gdzie często spotykane są znacznie szybsze opcje. Pełne naładowanie zajmuje około siedemdziesiąt minut, co jest przeciętnym wynikiem. Urządzenie obsługuje także ładowanie bezprzewodowe i zwrotne, choć nie są to funkcje, które znacząco wyróżniają się w tej kategorii cenowej. W temacie oprogramowania mamy Android czternaście z nakładką systemową One U I sześć kropka jeden. Producent przy tym modelu obiecuje siedem lat wsparcia w postaci aktualizacji systemu operacyjnego i poprawek bezpieczeństwa, co jest świetną wiadomością, bo przypominam, W Polsce wciąż smartfony przechodzą w rodzinach z rąk do rąk, więc ich cykl życia nie zamyka się na dwóch czy trzech latach, dlatego jak najdłuższe wsparcie jest bardzo ważne. Co do A I to wspomnę tylko, że tak samo jak we flagowcach też występuje, też daje dużo fanu i kilka przydatnych narzędzi do pracy czy podróży. Więcej o sztucznej inteligencji od Samsung przeczytacie w artykule podlinkowanym w opisie, a my przechodzimy do aparatu. Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E wyposażono w aparat do selfie o rozdzielczości dziesięć megapikseli z przesłoną dwa i cztery. Aparat dobrze radzi sobie w większości warunków oświetleniowych, zapewniając ostre i szczegółowe zdjęcia. Na plus jest także odwzorowanie tonacji skóry i to zarówno w pomieszczeniach, jak i na dworze. Na dworze i w polu też. Efekt bokeh w zdjęciach portretowych jest w większości wypadków precyzyjny, chociaż czasami zdarzają mu się wpadki i co tu więcej mówić, Samsung potrafi w selfiaki, więc tutaj w większości scenariuszy będziecie zadowoleni. W przypadku wideo rozmów i nagrywania wideo aparat oferuje rozdzielczość cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, co zapewnia przyzwoitą jakość obrazu i płynny obraz. Co do stabilizacji obrazu, to działa ona poprawnie. Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E wyposażono w główny aparat o rozdzielczości pięćdziesiąt megapikseli z przesłoną jeden osiem i optyczną stabilizacją obrazu. W codziennym użytkowaniu aparat radzi sobie świetnie, oferując zdjęcia o wysokiej szczegółowości i dobrze odwzorowanych kolorach, szczególnie w dobrych warunkach oświetleniowych. W słabszym świetle aparat również daje radę, choć może pojawić się delikatnie więcej szumów i spadek ostrości w niektórych ujęciach. Optyczna stabilizacja obrazu pomaga przy fotografowaniu w ruchu i nocnych ujęciach, minimalizując ryzyko rozmazania zdjęć. Będąc już w temacie nocnej fotografii, byłem bardzo zadowolony z tego typu zdjęć, chociaż ktoś mógłby powiedzieć, że nie wyglądają do końca naturalnie, ale na pewno robią wrażenie. Aparat ultraszerokokątny posiada matrycę o rozdzielczości dwunastu megapikseli z przesłoną dwa i dwa. Dobrze nadaje się do zdjęć krajobrazowych, architektury czy grupowych ujęć, oferując szerokie pole widzenia. Jakość zdjęć jest zadowalająca w dobrym oświetleniu, ale w trudniejszych warunkach oświetleniowych zdjęcia mogą tracić na szczegółowości, a brzegi kadru bywają nieco zniekształcone, co jest typowe dla tego rodzaju obiektywów. Mimo to aparat sprawdza się, jeśli zależy Wam na uchwyceniu szerszej perspektywy, aczkolwiek to już mówiłem w którejś recenzji, że ta jednostka wieje nudą i czas, aby Samsung oferował bardziej dopasione obiektywy ultraszerokokątne. Zaskakująco dobrze działa tu o dziwo nocna fotografia, mimo wyraźnego spadku ostrości, ale na tle konkurencji takie zdjęcia z tego typu obiektywu i to w tej półce cenowej mogą pozytywnie zaskakiwać. Na samym końcu mamy teleobiektyw o rozdzielczości ośmiu megapikseli z przesłoną dwa i cztery, który oferuje trzykrotny zoom optyczny. Zdjęcia są dobrej jakości do dziesięciokrotnego przybliżenia, w kolejne wkrada się coraz więcej wygładzeń, a Maksymalne trzydziestokrotne przybliżenie pozostawiam już Wam do oceny. Dzisiejszy bohater umożliwia nagrywanie wideo w rozdzielczości osiem K przy trzydziestu klatkach na sekundę, co może i jest imponujące w tej półce cenowej, ale równie bezsensowne jak w każdej innej. Dla większości użytkowników bardziej praktyczną opcją będzie nagrywanie w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę oraz Full H D również w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Stabilizacja obrazu działa dobrze i to w każdej rozdzielczości, co sprawia, że nawet podczas chodzenia materiał wideo jest stabilny. Ok, pora na podsumowanie i zaczynamy od zalet Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E, a są to świetny wyświetlacz AMOLED z odświeżaniem stu dwudziestohercowym, długi czas wsparcia aktualizacji, wszechstronny zestaw aparatów, w tym trzykrotny zoom optyczny, solidna bateria, dobra praca aparatów za dnia i głównego nocą, wsparcie dla eSIM, bardzo dobra jakość filmów z aparatu selfie i tylnych. Skoro są zalety, to mamy też i wady, a są to niska szybkość ładowania, jak na dzisiejsze standardy, nie pogardziłbym odrobinę większą baterią, ekran bez funkcji L T P O, brak miejsca na kartę microSD. I to by było tyle na dziś. A teraz zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, wbijajcie na Insta. Widzimy się już wkrótce. Cześć!